Siema, witajcie na kanale Jazda po 40. Dzisiaj, jak widać, jestem w trasie. Jadę sobie kolejną 1/3 trasy, którą kiedyś sobie zaplanowałem, że zrobię całą. To znaczy to jest trasa z rezerwatu Herbów na Odrzykoń, tam na rezerwat, niebieskim szlakiem. Dzisiaj jadę taką część odwrotną, to znaczy z samego Odrzykonia i tutaj kawałek niebieskim szlakiem, a potem będę wracał z powrotem na parking tam w Odrzykoniu na Prządki. I co? Trasa bardzo, bardzo fajna. Znaczy, przyjechałem dlatego, żeby zobaczyć, jak to mniej więcej będzie wyglądało. Wygląda całkiem nieźle. Sam ten niebieski szlak prowadzi tak raczej szczytami. Ja tutaj podjeżdżam z różnych stron i zjeżdżam co chwila z samego szlaku, ale sam szlak jest całkiem fajny. Teraz odpoczywam sobie chwilę, bo jestem po dość długim podjeździe, właśnie który dołącza do samego szlaku. Dało mi to trochę popalić. Dawno nie jeździłem w takich warunkach tak mocną trasą podjazdową, więc trochę się zmachałem, ale jak już tutaj wjechałem na górę, jest całkiem przyjemnie. Myślę, że taka będzie ta trasa i uda mi się całą przejechać. Jeżeli chodzi o całą trasę, na pewno zobaczycie jakieś tutaj wrzutki. Dzisiaj nie mam kamerki sportowej, więc nie będę nagrywał nic z samej jazdy. Raczej kilka jakichś takich zdjęć i filmików, które zmontuję, jak gdzieś się zatrzymam. Ten kawałek, który do tej pory jechałem z Odrzykonia tutaj czarnym szlakiem, naprawdę mega enduro trasa. Nie wiem, czy można jej jeździć na rowerze, bo to są jakby szlaki piesze, ale to, co się udało przejechać, to naprawdę mega. Może nie dla każdego, ale już trochę dla bardziej doświadczonych, ale ci, którzy coś tam potrafią jechać na rowerze i nie boją się dość stromych, ostrych ścianek i wielu wystających kamieni i korzeni, myślę, że to jest naprawdę mega, mega fajna traska. Jak wrócę, jak będę miał jeszcze siły, to może pojadę tam do Lands of Lom, zjechać sobie jakąś jedną ścieżką, ale powątpiewam. Trasy, którą mam teraz, to jest 30 km, więc trudno mi pewnie będzie jeszcze zebrać siły. A na razie co? Kończę, zobaczycie w drodze, bo tutaj słyszę, że chłopaki na motocrossach, którzy przed chwilą przejechali koło mnie, wracają, więc zaraz będzie głośno. Ja się zbieram, jadę dalej, a wy oglądajcie do końca. Na razie. Ok. Drugi odpoczynek, a po drugiej takiej trochę większej górce. Jeszcze przede mną jedna. Zastanawiam się, czy jechać tamtędy lasem, czy jednak nie zrezygnować i nie objechać tej ostatniej góry. Chociaż tam jest taki fajny zjazd z tego, co widzę na Stravie. Zobaczymy jeszcze, jak będzie z siłami. Na razie postanowiłem wypocząć między 5 a 8 minut, napić się coś, zjeść jakieś batony energetyczne. No tutaj był całkiem spory i srogi podjazd.
Był dość długi, zaczynał się już od asfaltu. Wcześniej był oczywiście taki fajny zjazd tym niebieskim szlakiem, ale jak zacząłem podjeżdżać, to w sumie sobie pomyślałem, że zjeżdżało się fajnie, ale jak będę jechał tą drogę, tą trasę z rezerwatu Herby do Czarnorzek, tam na rezerwat Prządki, to będę musiał całość tego podjechać i już tak <laughs> fajnie to nie wygląda. No ale cóż, takie jest kolarstwo. Raz się zjeżdża, raz się podjeżdża. Tą górę w kilku miejscach, tam już gdzie było 16, 18, w jednym miejscu 20 nachylenia, no to był enduro wypych, więc wszystko co można sobie wyobrazić na takiej ścieżce jest, ale jedzie się fajnie, nie ma co narzekać, już nogi mi się przyzwyczaiły, już mnie w zasadzie nie bolą. To kwestia tylko tego, że trochę się zmachałem i musiałem odpocząć, ale jedzie się fajnie. Zejdzie mi dłużej niż sobie myślałem. Pewnie na liczniku to będzie jeszcze dłużej jakichś przestojów, bo w momentach, gdzie wypycham rower, jest tam 2-3 km na godzinę, to licznik czasami tego nie liczy. Traktuję to jako postój, więc pewnie zejdzie, o, przepraszam, pewnie zejdzie mi trochę dłużej. No ale co, ale jedzie się bardzo fajnie i nie ma co narzekać. Dawno już nie jechałem takiej fajnej trasy. Większość trasy jest lasem, więc to jest to, co lubię. Więc oglądajcie dalej. Mam nadzieję, że jeszcze jakieś przebitki zrobię i uda mi się coś tam nagrać, więc zobaczymy. Dobra, wracam już z Czarnorzek. W sumie prawie nic mi się nie udało nagrać. A to nie z tego względu, że tam bateria padła albo coś. Po prostu żałowałem trochę, że się zdecydowałem jednak pojechać ten ostatni podjazd i zjazd. Znaczy zjazd był fajny, taki singielek. Bardzo fajnie się jechało. To w sumie jego mógłbym z chęcią powtórzyć kilka razy, bo był dość długi i taki flowowy. Ale ten podjazd ostatni to w zasadzie nie był podjazd, to był jeden wielki wypych od momentu, kiedy Licznik pokazał mi czerwony element tam z paronastama, chyba 15-16 się zaczynało kąt nachylenia. No to od wtedy to był jeden marsz na górę. Wydaje mi się, że około 45-50 minut mi to zajęło z odpoczywaniem, bo naprawdę ciężko było pchać ten rower i już w 1/3 żałowałem, że się podjąłem. Ale w sumie ten zjazd na końcu trochę to wynagrodził, bo jeżeli zjazd byłby słaby, to niezbyt byłbym zadowolony z całej wycieczki, bo już miałem taki plan, że go ominę, wjadę już na drogę normalnie i tam do Czarnorzek, bodajże tam przez Korczynę sobie podjadę drogą, ale myślę, nie, no skoro już jestem, skoro wyznaczyłem sobie tą trasę na tej Stravie, to pojadę. No i w sumie jakbym jechał, to byłbym zadowolony, ale niestety musiałem pchać. No ale reasumując i podsumowując cały wypad, jestem bardzo zadowolony. Trasę mogę polecić, ona będzie na pewno, link do Stravy będzie pod filmikiem. Jedyne co, to jeżeli nie lubicie takich bardzo, bardzo stromych podprowadzań roweru przez dłuższą chwilę, no to ten ostatni odcinek, gdzie jest taka trzecia hopka, podjazd, można byłoby sobie jakoś inaczej wyznaczyć. Tam było kilka dróżek, takich jak już się tam gdzieś spinałem, że można tam bokiem było tą górę, ale nie chciałem sprawdzać, czy one mnie doprowadzą tam, gdzie samochód stał na parkingu, czy nie pojadę gdzieś dalej i potem będę musiał się tuc jakimś asfaltem, czego też nie lubię. Ale poza tym było naprawdę bardzo fajnie. 3,5 godziny w sumie całość mi bodajże zajęła. Cała podróż. No liczyłem, że to będzie z 2,5. No ale jednak ten wypych dał mi się we znaki i znacząco wydłużył samą trasę. Więc ja w sumie mam na tyle na dziś. Mam nadzieję, że teraz trochę częściej będą wpadały filmiki. Ostatnio byłem na Joyride w Szczyrku. Niestety tam nie miałem kamerki, ale pierwszy raz jeździłem po takim bike parku, który ma też gondolę, którą podjeżdża się na górę. Bardzo fajnie, myślę, że tam jeszcze wpadnę.
Spodobało mi się to. Chociaż nie wiem, czy cały czas bym tak chciał jeździć, że bez jakichś tam podjazdów. Tam były oczywiście podjazdy, ale jednak te trasy są zupełnie inne niż to, co jechałem dzisiaj, gdzie nie do końca wiadomo, czego się spodziewać. Trasa jest bardzo, bardzo zmienna. No jednak tam jak się jeździ po bike parku, no to jest wszystko już ułożone, pomimo że jest naturalnie, no ale to naturalnie też jest jakoś tam wygładzone, tam są jakieś bandy porobione, jakieś ścieżki są przegrabane, uporządkowane i tak dalej. No to jest troszkę inna jazda i to jest fajne, i to jest fajne. Myślę, że trzeba spróbować i tego, i tego. Ale następny taki wypad na pewno już Wam nagram. Mam w planach też pojechać wcześniej do Krynicy, bo mam znacznie bliżej. Tam widziałem na YouTubie te trasy na Słotwinach bodajże. Wyglądają też całkiem przyjemnie. Więc pojedziemy, coś nagramy i zobaczymy. A już niedługo będziecie mogli też zobaczyć nową rzecz. Nie zdradzę Wam jeszcze, co to jest, ale myślę, że każdego fana takiego enduro to na pewno zainteresuje. Więc do zobaczenia w następnym filmiku. Jeżeli spodobała się Wam ta treść, jeżeli pobraliście sobie jakąś tam trasę i z niej skorzystacie, zachęcam do subskrypcji kanału, zachęcam też do kliknięcia lubię to lub łapki w górę pod tym filmikiem. Jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli macie jakieś komentarze, sugestie, z chęcią je usłyszę, piszcie je w komentarzach. Na dzisiaj tyle, do zobaczenia.